Hej kochani, witam Was na premierce, a raczej wznowieniu zdrapki Super Mega Pensja. Poprzednia bodajże chyba była taka granatowa, niebieska, teraz mamy żółto-niebieską. Koszt zdrapki 20 zł, mam dwie sztuki, 1 i 15, 40 zł wkład. No i co my tu mamy? Stopni wygranych 9 od 20 zł do wygranej pierwszego stopnia milion, czyli 412 tysięcy od razu, plus 84 miesiące razy 7 tysięcy, jakoś tak. No jest tak, wygrana główna 412 od razu i 7 tysięcy co miesiąc przez 7 lat. No dobra, można było tak od razu, także 4 dychy wkładu. Oby coś się udało tu wyszarpać, no bo 4 dychy to są 4 dychy, a zdrapki są tylko dwie. Trzymajcie kciuki. Oprócz wygrywających liczb szukamy napisu dwa razy Super Mega Pensja. No fajnie było takie napisy znaleźć. Pewnie od razu mąż by zszedł na zawał. Siedzi obok. <laughs> Szukamy 16, 41, 5, 23 i 38. Trochę sobie może przybliżymy. Ok. Lecimy. A jest szóstka, no to pięknie bokiem zaczynamy. 14, 43, 7, 25, 37, samoboki, 32, 44, 46, 28, no niedobrze, 29, 11, napis, 39, 8, 10, 19, 22, 15, 30, ostatni rząd 24, 27, 50, 42 i 47. No pięknie. Jedynka pusta, MS, kontrolne. No i do dwójeczki lecimy. Do jakiej dwójeczki? Co ja pierdzielę? Do piętnasteczki. To będzie szybki odcinek. Szukamy 11, 14, 49, 1 i 2. No takie 1, 2, 11, 14, zobaczymy. Same niskie, kurcze. A jest 3, no pomiędzy 4, dramat. 38, 7 i 30.
19, 5, 25, 8 i 18, 34, 6, 17, 29 i 45, 16, 22, napis 28 i 13 i ostatni rząd 15, 48, 21, 26 i 12. Także, no aż mi mowę odebrało. <laughs> Dwa pustaki sobie wybrałam, TG. Także podsumowanie będzie szybkie jak ten odcinek, nawet nie 4 minuty. Masakra. Także co? Jedynka i piętnastka pusta. 40 zł wydane, 40 zł przegrane. Trzymam kciuki za Wasze wznowienia, oby poszło Wam o wiele lepiej niż mi. Na zachętę mile widziane łapki, subskrypcje. Ja się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!